I witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku ze Sleeping Dogsów.
I'm thinking of moving in with Danny.
Wracamy do przygód Weia Chena.
You slut! You disgrace to our family.
Super parkour.
I got something to tell you.
O.
You find out?
Yeah, she's meeting him later today.
I don't believe this.
Od razu Tiffany w tamtym chyba odcinku poprzednim. W poprzednim odcinku dowiedzieliśmy się, że no cóż, robi rogi. Jezu, nie pamiętam, jak w tą grę się gra. Stop. Nie prawą stroną, tylko lewą. Trochę nie nagrywałem. Tak prawdę powiedziawszy, to jest minus nagrywania odcinków na zapas. Że potem tak nie za bardzo wie człowiek, co się dzieje. Ale miejmy nadzieję, że uda się w rytm wrócić. Sleeping Dogsy nie są do tego najlepszą grą. No ale cóż. Może Sleeping Dogsy nie są do tego najlepszą grą. No ale akurat kolejka Sleeping Dogsów to... Jezus Maria, przecież to nie jest drift. No tak jakoś, nie wiem. No, tak czy siak jedziemy sobie. Tiffany właśnie wsiadła do kontaktu, nawet nie było czasu, żeby zjeść coś w tej grze. Więc jedziemy sobie spokojnie. Nie lubię troszkę utrzymywania odległości, ale podobno najlepszym sposobem na śledzenie ludzi jest odległość dwóch samochodów. No, coś minąłem. Dobra, światełko. Co tam u was? Napiszcie w komentarzach w sumie, bo u mnie się wiele nie zmienia. Tak prawdę mówiąc, jakby z dnia na dzień, dzień po dniu i jest życia znowu cud.
咁就係啊。喺隔離街嗰間超級市 場賣黃
Rozmówcie z Tiffany.
Hey, what the hell you think you're doing?
Who are you?
Wei Shen, motherfucker, who you?
Oh, so the big triad gangster is mad now? Only the big triad gangster can sleep with other people?
Whoa, triads?
I'll see you later.
Who is this not pink person? You think you can fool around on me and I don't care?
Look, she didn't mean anything to me. That was just part of work.
Work? You think I'm an idiot? You think you can go around jumping into other girls whenever you feel like it? Well, what's good for Yang is good for Yin.
Okay, look, I'm sorry, all right? I never meant for you to get hurt.
Huh, some excuse. So you're gonna dump her now? Stay loyal to me? Or do I have to go find another man to keep you warm?
Let me see what I can do.
You know, I thought you were different. I guess not. Goodbye.
To by chociaż samochód zabrała, no. Dobra, czy to tak powinno być? Nie mam zielonego pojęcia. Czy ja łenem dupczę wszystko, co jest w zasięgu wzroku? Nie. <laughs> A zróbmy sobie to dochodzenie tutaj, skoro już mowa o dupczeniu. <laughs> Śmieszny żart. Ktoś rzucił we mnie beczką, kurwa. Ty, co to było? No dobra, jedziemy, zrobimy sobie to. Kurwa, beczkami we mnie rzucają, chuje, to ci fani na pewno. Gościa przegoniono. Laska się obraziła. No tak bywa, tak bywa. Takie wątki też muszą tutaj wejść. Zróbmy sobie to. To jest wyścig. Tak, to jest wyścig. Dobra, nie jechać środkiem, nie przejmij się tej pani teraz. Dobra. Okej. To nie jest problem, oni się zaraz zepną. Jezus Maria. Jak to tam szybko. Wypierdzielaj z drogi pani. Spokojnie, to jest wyścig wygrany. Druga pozycja, jakiś jeden chłopak przede mną. Para go nie będzie. Wypierdalaj. Eleganckim driftem, bokiem, zakręt. Boże, jak oni rozpierdzielają ulicę. Gdzie jest policja w tym Hongkongu? Ja zapomniałem, że my jesteśmy policją. <laughs> Dobra, jadymy dalej. Jak ktoś będzie wyprzedzał, się go zepchnie. Czy jest to nieuczciwe? Owszem. Czy jest to potrzebne? Jeszcze ja. Wypierdalaj. <laughs> Jezu, jak refleksja <clears throat> za mną. Niestety mamy jesień, właściwie spadł dzisiaj śnieg. Nawet delikatny. O ile łapę.
O. Dużo dadzą? Nawet sporo. 20 koła. Super, fajnie jest. Po koleżeńsku. Spadł nawet śnieg. Padał śnieg z deszczem. Ślub. Pojedziemy sobie na ślub. I co? I pizga ogólnie. O ty. Albo chuj tam w to. Chociaż powinienem kraść te ciężarówki. Świeci się tu kapliczka zdrowia. Wysiadamy. Szybka modlitwa. Już nie wiem, czy to jest modlitwa, czy co to jest. Czemu mam ten kask na głowie, tak swoją drogą? Weź to zdejmij. Pen. Kurwa. No wsiadaj. I jedziemy dalej. Tak, ja ogólnie jestem człowiekiem świątecznym, skoro mowa o tym śniegu, i ja już kolędowałem na początku listopada. Ja przypominam, że okres świąteczny się drugiego zaczyna. Więc jest to fajne. I dalej sobie gdzieś tam kolęduję delikatnie. Mamy 20 listopada. <laughs> I w pracy udało mi się kolędować z kilkoma osobami już nawet, więc jest super. Chciałbym, żeby były białe święta. Kurwo, ty jebana w taksówce, jak ty jeździsz? Jedziemy na ślub. Wypadałoby się jakoś na to ubrać, ale... Pieprzy się. Wypierdalaj. Jedź mnie tym tirem, panie, stąd. Też mam odcinek do nagrania na jutro, bo już mi się wszystko pokończyło. Więc tak teoretycznie siadam troszeczkę zmuszony, ale z drugiej strony nie. No, nagram sobie dwa odcinki teraz. Może obrobię ścinki z CSGO, ale pewnie nie, bo mi się nie będzie chciało. Tylko po to, żeby codziennie był materiał. Podoba mi się to, że wyświetlenia przy tych boomach, które mam, że tam, przepraszam, pana tam, który sobie szedł, przy tych boomach, które tam były, bo okazuje się, że ja na kanale co jakiś czas, tak powiedzmy co półtora tygodnia, jakiś filmik nagle wybija się w górę. O Jezus. Wybija się w górę. Nie, nie mam ochoty wam pomagać w tym momencie. I nagle wyświetlenia wzrastają i średnie wyświetlenia wzrastają.
A, tu się trzeba ubrać jak człowiek. Ale dobrze wyglądał?
See you again soon. Bye bye.
Hey man, I'm stuck in traffic. I'll get there as soon as possible.
Don't worry, there's still time.
Don't start without me.
I kurwa, sam bym w takim czymś pochodził. Może nie konkretnie białym, bo to mi raczej nie będzie pasować. Ale dobrze to wygląda. Dobrze to wygląda. Ktoś, kto projektował ten garnitur dla tej postaci, zrobił dobrą robotę. Fura oczywiście zniszczona, ale to myślę, że standard.
Ah, Wei, 我個老友. I'm so happy you can make it.
Congratulations. Peggy, you look stunning.
Thanks, Wei.
<laughs> You both must be very happy.
Yes.
The best day of your life, so they say. You know what? They're right. <laughs>
<laughs> If you say so.
Oh, Uncle Po, welcome.
True, congratulations.
My guest of honor.
I'm happy to be here. It's nice to see someone who wants to be a good family man. Not enough of that nowadays. You look absolutely lovely, my dear.
Hi. Thank you.
Almost as lovely as your mother-in-law. Oh, and Mrs. Chu, I expect the food to be fantastic.
Wait, wait. I got a case of the chairman's favorite wine in my car. I forgot to bring it in. Do you mind grabbing it and making sure they know it's for him? I'm gonna make sure he gets inside okay.
Yeah, sure thing, Winston. You gotta enjoy your day, okay? Where you park?
Ah, right through there. I'm going, I'm going. Just bring it into the kitchen.
Nie podoba mi się ten quest.
Shit!
Fuck, fuck, fuck!
Co się dzieje?
Jackie, you there?
Holy shit, did you see that? There's no way we're getting in through here.
Kurwa, nie żyją.
I'll find a way inside.
I'll go get help.
Mordo! Dawaj, kurwa. Łom niech będzie. Już, już. Dawaj, Perkeira. Dobrze jest. Co jest, kurwa? Ty, bije się ktoś?
翻嚟啊，撚樣！咦，你咁慘㗎？
Stay down, bitch!
哇，一定好痛喎！
To jest, kurwa. Oj ty kurwa.
我一隻手指就篤撚死你啊！
Dobrze, że łoma wziąłem do środka. Człowiek, kurwa, wiedział, na co się pisze.
呢鑊就好玩啦！
Wypierdalaj.
喂，你睇住嚟啦你！捉佢啊！屌鳩佢啊！過嚟啊！仆街！
Nie mam o co ich rozwalić, nie?
屌鳩佢啊！
On ma nóż! Dawaj, kurwa, ten tos.
過嚟啊！我驚你老母！哇！屌啊！屌佢老母啊！你知唔知我係邊一個？喂，你做乜屌鳩佢啊！
Dają w prezenty, trudno. Co to jest? Przecież sami gangusi powinni być, kurwa. Co to się dzieje?
過嚟啊！
Oj!
打我哋啊！啊！全部人一齊上！我係你而家要即刻走啊！啊！全部人一齊上！立即佢班仆街啦！我係你而家要即刻走啊！你今日死啦！見你個 撚樣我唔撚順眼啊！
Po głowie.
我過嚟而家，
Szybki reload.
揼鳩呢班仆街啦！
Co jest? O nie.
Winston! Shit! Ah. Oh God. Peggy!
Wait. Get Peggy out of here. She doesn't deserve this.
Winston. Winston! Fuck. Oh, shit. Peggy. Shit.
No to mamy już ich dwójkę załatwioną.
我要佢嘔翻出嚟。
A pistolero? Halo? Kurwa. Mordo. Pistolet tu był. Przecież w kascence miałeś, kurwa.
嗱，投降我就放過你而家。睇撚見你個撚樣我唔撚順眼啊！我 一隻手指就篤撚死你啊！
Dobra, chuj.
你腳踢撚爆你啊！
Kurwi bąki.
Wchodzimy. Czemu tu żadnej obstawy nie ma, kurwa?
Call the rest of the boys! I need them here now!
Amunicja mi się skończyła. Ja pierdolę. To nie jest problem, żeby się dostać na schody. Mamy radę. Ale kurwa, sytuacja jest na tak napięta jak tondeka na żółw. Po głowie. Szybki reload. Kurwa, wszyscy nasi nie żyją. Cholipka. Dobra. Do obrony.
Uncle Po! Are you okay? Can you walk?
What's going on? What happened to Winston?
Okay, come on. We gotta get you out of here. Uncle Po! You're hurt.
It's nothing but a little scratch.
You look sort of... We gotta get you to a hospital.
Chłop traci życie. Szybki reload. No dawaj. Lecimy dalej. Cholipka jasna. Jak celować, kurwa. Dobra, regeneracja życia. I z wujaszkiem lecimy. Dawaj, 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 bo to jest... On nie ma dużo. Coś tam strzelił, ale ja sobie kurwa z nim poradzę.
Dobra. Mamy to. Go, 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 go. Nasi? Nasi.
Whatever this must pay. A wedding is a sacred thing.
Dobra.
My uncle, he's hurt. We need a doctor, now!
What is this? What's going on here?
My boy, maybe you'll want to leave before our friends, the police, show up.
Are you gonna take care of my uncle? And if anything happens to him, I'm holding you personally responsible.
Hello, police? Oh, thank God.
Are we clear?
Okay, okay.
Yes.
No, gdyby nie ten strzał w cywila, no kurwa jedyny żyjący, nie? Ja pierdolę. Ale mam nie farta. <laughs> O! Dawaj, dawaj, dawaj. Dobra, udało się. Spotkajmy się w umówionym miejscu. Oj, Raymond już wie o strzelaninie, 100%.
Where have you been?
Stuck in traffic. It's Hong Kong.
Fuck, Raymond. You think showing up for these things is easy for me?
I know you've been through a lot, Wei. More than we have any right to ask. Now the wedding.
It was a massacre, Raymond. A massacre. Winston was a red pole, sure, but his wife, they fucking gunned down his wife on her wedding day.
We knew you would become personally attached, Wei. It's inevitable in an operation like this. And seeing something like that would be hard. Hard for anyone.
It's war now.
No, it's not. You're a cop, all right? Your job is to enforce the law. You can't remember that? I'll pull you out right now.
Pull me out?
Your job was to get close to Winston. Now, that's not much of a strategy anymore.
Get close to... Open your eyes, Raymond. I am Winston now. With him gone, I'll be taking his place. You want the chairman? I report to him now. You want the Red Poles? I'm one of them.
That's what worries me, Wei. You're one of them.
You want to give up the best undercover HKPD has ever had? Your best shot taking down the Sun On Yee? Exactly. We done?
Yeah, we're done.
Oh.
Anything happens to me, you look after our people, okay? Get Peggy out of here.
Winston!
She doesn't deserve this.
No!
Budzimy się u siebie w mieszkaniu. Gdzie jest papuszka? Tu gdzieś powinna być papuszka. Kupowałem papuszkę. Sobie sodę. Napijmy się. Gdzie jest kurwa ta papuszka? Czy ja mogę? A jak się napiję jeszcze raz? A, to się respi to samo. Okej. Okej, dobra. No nie jest problem.
Child. Where were you last night?
I stayed at Danny's.
Does his mother complain? Tolerate you two slut perverts?
Everyone in town is talking about the wedding massacre.
O nie.
Hey, what can I do for you?
You can give me my... Ty. O, ciekawe.
You go enjoy yourself.
60 p.
Thank you for coming. You like some tea?
No trochę przypał, powiem szczerze, troszkę przypał. Ale dobrze, wracajmy do zwykłej roboty policyjnej. Czemu by nie? Chociaż jak mamy jakieś 6 minutek i się naszczelaliśmy, to byłoby miło. I co jest kurwa?
睇下你有冇命行出去？話你知啊，你實死硬啊！
都冇食甜筒啦你！
哇！你睇唔睇到啊？冇，嫌命長啊你！
喂，睇住嚟啦你！
嚟啊！睇下點啊！
Hajda, hajda. Cyk, kontra. I za łeb. I za łeb. O kurwa, ty. Sorry panie, ale kolega z kasku to się nie liczy.
I hate stupid drivers.
打
How did they let you on the road?
Lipka.
我懟入去老母！
To jest ten grubas.
好耐㗎啦！打佢老味！揾定人幫你收屍啦！
哇！你睇唔睇到啊？冇！你一定會後悔。我等我呢日好耐㗎啦。喂，好撚痛啊！我唔中意咁啊！
Tacy mądrzy? E, kurwa! To moje! Auto mi zajebali. No co oni, kurwa? Co za... Ty, no aż... Nie wiem, co powiedzieć, co to kurwa było. O, wszystko błędne, dobra. 4, 5, 6, 7. A. Piąteczka. Dobra, dajmy tu piątkę. Tu dajmy siódemkę. Dajmy ósemkę. Dziewiątkę. No i dobra. No to cóż, no, bierzemy motor, no. Dziady nam kurwa pozabierały. Tam jest kamera kolejna. Tu jest kapliczeczka. To zbierzmy może kapliczkę. Może nie będziemy jednak jechać na tego questika. Bo nie ma to sensu. Są 3 minutki, porobimy jakieś... Ty, to nie to. Tam Flintstone jest. Ale będziemy wiedzieć. To jest jakieś wejście na dach 100%. Muszę sobie ogarnąć. O Boże. Ty. Łódko mia... Motor? Nie. Jezusie, co tu się dzieje? Boże, jak ja jeżdżę? Co ja robię? Tu jest wjazd. Dobra, ale tu nie dam rady tak tam wleźć. Dobra, wejdę górą. Kurwa. Te, nie pay attention, fool. Ale nie, oj, to jest przejście na drugą stronę, to mnie nie interesuje. Kurwa, co tu się dzieje? Jezus Maria. <clears throat> Cały zakrwawiony. Czemu ja chodzę w ciuchach Winstona? Dlaczego tu się kurwa nie da wejść? Dobra. Spokojnie. Dobra, nie gazuj już mi tego 8 razy. Już mi ta animacja nie jest potrzebna. Chodzę w tą. I nie ma. Dobra, jebać to. Dobra, to sobie pójdziemy na masaż na koniec. W takim razie.
大佬啊，你有冇車牌㗎？撞死你啊啱啊！放下車啦，仆街！You looking for a massage? I give you the special treatment 啊。
All right, yeah, I could use a little stress relief.
Let's see if we can make you feel better all over.
Paskudny akcent. No i myślę, że tym masażem,
Feel better, baby?
że tym akcentem będziemy sobie kończyć ten odcinek. Ja wam bardzo dziękuję za oglądanie. Tu był Revix, tam byliście wy i życzę wam miłego dnia.